Siemanko, siemanko, witamy, mamy środę, kolejny dzień w tygodniu. No cóż, jesteśmy na miejscu, jesteśmy po śniadanku. Ja jestem właśnie w trakcie robienia ciasta na zawijaka, na cynamonki i może chałki. Właśnie rozpuściłem masło. Czekam, aż przystygnie, żeby nie było za gorące. W międzyczasie przyszykuję resztę składników. Wymieszam, zamiksuję i odstawię do wyrośnięcia. A i tyle. I taki to poranek. Poranek dzień. Tak się zaczyna dzień. I co? No i zaraz będę robił te chleby czosnkowe. Zrobię dwa rodzaje. Jeden zrobię z boczkusiem, a drugi zrobię klasyk. A jak dalej się dzień potoczy, to zobaczymy po drodze. No i dobra, środa pomału leci. Chlebek już jest na stole. Chlebek czosnkowy też jest na stole. Tak to się przedstawia. A teraz jestem w trakcie robienia drugiego chleba czosnkowego. I tutaj już mam przygotowany zesmażony boczek i pokroję go razem z rozmarynem. Właśnie oskubałem go z te listki od łodyg. A teraz go wszystko razem pokroję tutaj. Potem wam pokażę, jak będzie wyglądał chlebek czosnkowy wersja druga. Zobaczymy. No i dobra, jesteśmy w trakcie robienia chlebka numer 2 czosnkowego. Tak się przedstawia to teraz. Tutaj wkroiłem jeszcze pietruszkę do tego boczku z rozmarynem. Mam czarny czosnek, biały czosnek. No i jesteśmy w trakcie robienia wciąż mojego masełka. Właśnie starłem skórkę z jednej cytryny. Teraz ścieram wszystkie kawałeczki czosnku. Pokroiłem czarny czosnek, do tego wsypię kubek parmezanu, dwie łyżeczki ostrej papryki i ten boczek z zieleniną. I wszystko po prostu wymiksuję na jedną masę po prostu. Taki to będzie garlic czosnkowy chlebek, wersja numer 2. Bardziej bogata, bo jest bogata w boczek, w rozmaryn, w cytrynę. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. No i chlebek jest, masełko już posmarowane. Dzisiaj robimy tylko próbę, zostawimy większość masła na potem. Tak się prezentuje. Chlebek z masełkiem, boczkiem, czarnym czosnkiem, skórką z cytryny, rozmarynem. Tu zostawimy na potem, będzie bardziej droższy. Ten chlebek będzie się trochę cenił, no bo niestety dużo więcej produktów idzie.
To także też musimy mieć to wliczone w swoją cenę, dlatego robimy tylko 4 na próbę. Zobaczymy, czy ludzie będą przychodzić, a i tak masełko zostawiamy, to jak to szybko pójdzie, to tylko się przekroi, chlebek posmaruje i 10 minut i gotowe. Ale do tego jeszcze sypiemy parmezanek. No i dobra, i tak wygląda mój chlebek z parmezanem, jest gotowy do włożenia do piekarnika. Zobaczmy, jak wygląda przed. Tak wygląda chlebek czosnkowy z boczkiem, parmezanem, czarnym czosnkiem i tak dalej. Więc spróbujmy, zobaczmy, co to jest. No i dobra, chlebek jest gotowy. W międzyczasie właśnie sobie trochę pozmywałem, jak się piekł. Tak się przedstawia. Elegancko. Ładnie przypieczony. O, chrupki, elegancko. A w międzyczasie, jak to wszystko robiłem, ciasto już mi wyrosło. Także teraz mogę kręcić cynamonki i zawijaka, bo jeszcze jak ukręcę, muszą poleżeć, zanim też drugi raz, żeby podrosły, jak już się będą cięły. No i tyle, dobra. Mam co robić, no jak na razie. Także do roboty. O, i środa leci pomalutku. Dobra, czas na zjeść lunch. Mamy tutaj czeka. O, dzisiaj w ogóle mieliśmy sytuację taką, że przyszedł chłop i kupił wszystko, co leżało na stole. Także mamy pusty stół. Teraz szybko dopiekłem chlebek czosnkowy i cynamonki. Właśnie cynamonki wjechały na stół. Chlebki dopiekłem 6, zostały 3. Babki rosną. O, babki to aż uciekają z foremek. Zawijaki. No tak to. No i dobra, no to dobrze. Wszystko się już dzisiaj praktycznie sprzedało. Pusty stół został. Ja muszę przygotować chyba jakieś rzeczy na jutro. Chyba będę piekł ciasto dzisiaj. Aha, finansjery zrobię i ciastka dzisiaj. WZ-ki chyba dzisiaj nie zrobię, bo będę musiał chleb robić. Właśnie ciasto czeka na wyrośnięcie. Ale tyle. Dobra, ja siadam do jedzenia i coś się wymyśli. No i dobra. Ja sobie przygotowałem wszystko do zrobienia finansjery. Mąka, białka, orzechy migdałowe, kakao, cukier puder. I trzeba nastawiać piekarnik. Jedziemy z tym, żeby nie było. A po finansjerach będziemy robić ciastka. Musimy mieć finansjery i ciasteczka.
I w międzyczasie będziemy napowietrzać też ciasto na chleb, żeby nie było. No i taka to środa, nalajcie. Dzisiaj więcej się trzeba w kuchni spędzić. No co, no wczoraj, przedwczoraj było spokojnie, no dzisiaj już się zaczyna więcej ruchu. No i dobra, finansjery mi się upiekły. Muszę poczekać, aż przystygną, żeby ładnie czekoladą to zalać i wstawić do zamrażarki. Tak się przedstawia. No, finansjery są zrobione. Ładne, czekoladowe. No i w międzyczasie też przyszły do nas paczki, czyli mamy już praktycznie wszystko, żeby robić pasztety. Nie wiem, czy jutro już będę robił pasztety, czy mi się to uda, czy nie, ale zobaczymy. Dobra, ja to się teraz biorę się za ciastka. Zrobię ciastka, w międzyczasie przystygną mi finansjery. Wtedy dokończę finansjery. Będę mógł później zacząć lepić chlebek. I tyle chyba będzie na dziś. Dobra. O, no i dzionek leci, jest godzina 6 wieczorem. Ja jestem właśnie po przygotowaniu ciastek. Nagrzewają mi się piekarniki, żeby je wstawić. Tak to się przedstawia, ciastka leżą, finansjery zaraz dokończam. Wszędzie leżą ciastka, wkładamy do pieca. I 10-15 minut i będą gotowe. I kończymy finansjery i potem lepimy chleb na jutro. I potem tylko zmywanie, mycie i koniec na dzisiaj. I jutro trzeba zacząć ciasta piec, bo już się kończą po prostu. No i dobra. No i dobra, i środa już zaraz się kończy, jest godzinka 2, ja już zawijam się do domu. Moje ciastka już zostały wyjęte i są, czekają, aż się ochłodzą. Tutaj ciasteczka się studzą elegancko. I finansjery się chłodzą w dwóch zamrażarkach. Bo niestety nie mam półek, żeby ponastawiać w jednej. I tak to wygląda. Dobra, ja się teraz biorę. Teraz muszę ukręcać chleb. Muszę narobić chleba na jutro, żeby było. I potem tylko posprzątać i fajrancik. Dobra, biorę się za chleb, jest godzina zejdzie. No i dobra, u mnie dzionek prawie dobiega do końca. Co tu mam więcej nagrywać, pokazywać? No cały czas jestem zajęty, cały czas coś robię. To nie mam jak złapać kamery i kręcić. I już teraz się zaczyna znowu trochę robota. Dzisiaj, jutro już będzie, bo będzie. <laughs> Bo już mi się ciasta kończą, muszę narobić czas. Weekend nadchodzi, weekend będzie na pewno ludzi i tyle. Tak wygląda moje stanowisko po robocie. Chleb właśnie został ukręcony, wsadzony do lodówki na noc, musi poleżeć. I tyle, ciastka stygną na jutro, finansjery są w zamrażarce. Tak wygląda stół. Wszystko poszło.
Jednak cynamonki jakoś nie zdają roboty. To już chyba któryś raz robię i zawsze zostają. Niechętnie jakoś biorą ludzie to. Także zrezygnuję jak na razie z roboty, mimo że są naprawdę dobre, pyszne. Fuh, chce się jeść cały czas, ale jednak coś to nie podchodzi i tyle. Wracam do chałek. Jutro na pewno będę robił chałki, jakieś tam inne rzeczy, ale nic z tego. Dobra, jest godzina za 28. Ja się zabieram za sprzątanie, muszę pomyć stoły, podłogi, wszystkie naczynia, poustawiać je na miejscu i poskładać sklep, trzeba zamknąć, czyli zejdzie mi jeszcze z godzina na pewno. Także ja uciekam, narka do juterka, taka była środa.